W piątek siódmego września odsłonięto kolejną płaskorzeźbę w Galerii Artystycznej na Placu Grunwaldzkim. W tegorocznej edycji plebiscytu uhonorowany został Adolf Dygacz. Muzykolog, folklorysta, wybitny znawca kultury i folkloru śląskiego, zasłużony pedagog i publicysta muzyczny.
Dzisiaj z woli mieszkańców, bo to ich wybór, odsłonimy popiersie znakomitego obywatela, który uświetni aleję na Placu Grunwaldzkim. To się uda, myślę, że tak.
Tym razem mieszkańcy zadecydowali, by w tym miejscu, zacnym miejscu, e, pojawiła się postać czy popiersie pana profesora Adolfa Dygacza, e, fantastycznego człowieka, przede wszystkim naukowca, muzykologa, etnografa, ale przede wszystkim człowieka bardzo życzliwego, otwartego, skromnego. Tak się złożyło, że miałem okazję pana profesora poznać. Człowieka, który no, wiele lat spędził w Katowicach, pomimo tego, że mógł mieszkać, tworzyć, działać w innych miastach. Na krótko wiązał się z Wrocławiem, Poznaniem, Warszawą, ale jednak główną część życia właśnie spędził tutaj w Katowicach, tutaj tworzył. I wydaje mi się, że będzie trudno poszukać człowieka, który by działał z taką pasją jak on. Potrafił podczas tych wielu lat życia zgromadzić bardzo duże zasoby z zakresu muzykologii, etnografii. Stanowią bardzo bogaty dorobek i ziemi śląskiej, i zagłębowskiej, i zagłębiowskiej. Na pewno będzie ten materiał służył przyszłym pokoleniom, a dzisiaj wspominamy pana profesora, oddajemy mu cześć. Co jest ważne, że to przede wszystkim mieszkańcy zadecydowali, że jego postać, jego popiersie ma na Placu Grunwaldzkim zostać uhonorowane.
Mąż był naprawdę bardzo skromnym człowiekiem i na pewno byłby bardzo zaskoczony, że to taka duża uroczystość go spotkała. No i ja myślę, że tam z góry na nas patrzy i, i na pewno jest zadowolony.
W uroczystości wzięli udział między innymi przedstawiciele środowisk artystycznych i władze samorządowe miasta Katowice.